Dzięki gospodarce leśnej nasze lasy w ogóle istnieją. Gospodarka leśna to nie jest tylko wycinka, ale również ochrona przyrody. Dzięki niej możemy sterować procesem konkurencji, możemy wspierać rośliny, które są rzadsze, które potrzebują bardziej specyficznych warunków do wzrostu. Z lasem jest podobnie jak z ogrodem warzywnym. Gdyby nie gospodarka leśna, gdyby nie działalność człowieka, wszystko, całą powierzchnię zarosłyby chwasty.
Po przetargach, po podpisaniu umów planowaliśmy pracę na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Planowałem pracę na sześciu, nawet siedmiu leśnictwach. W części jako generalny wykonawca, bo wygrałem przetarg, w części jako podwykonawca. Z moich planów zakończyło się to tym, że nie podpisałem umów podwykonawczych, bo Z U L, który wygrał w innym miejscu pracę, go akurat dotknęły te ograniczenia tak drastycznie, że na niektórych powierzchniach to sięgała rzędu siedemdziesięciu procent. W związku z tym brakowało mu pracy dla niego nawet i nie mógł podzlecać tego innym. W związku z tym no, nie mógł podpisać ze mną umowy. Tym samym mi również jakby brakowało pracy. Skutkowało to tym, że musiałem wziąć kredyt obrotowy po to tylko, żeby utrzymać płynność finansową. Brakowało pracy, leasingi, kredyty, te finansowe obciążenia jakby dobijały firmę. Pod koniec roku, w grudniu, byłem zmuszony zwolnić siedmiu pracowników.
Powtarzają w moratorium, że będą rezerwaty, że będzie przyroda, że będzie e, tutaj wszyscy będą mogli wchodzić. Nieprawda. Proszę nie słuchać, bo to nie jest prawdą, bo to będzie wielkie pobojowisko. To będzie tak, jak w dwa tysiące siedemnastym roku ta wichura przeszła, bo drzewo na drzewo będzie padało i będzie leżało. Będzie cmentarzyskiem dla zwierząt, bo tam będą wilki zaganiały swoją zdobycz i ją pożerały. I to nieprawda, że to, co mówią, że będzie pięknie, ładnie, bo niestety bez człowieka, bez ingerencji człowieka ten las nie wytrzyma.
ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ministra klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska poprzez polecenie, tak zwane moratorium, ograniczyła pozyskiwanie drewna w lasach państwowych na obszarze dziewięćdziesięciu czterech tysięcy hektarów.
Odpowiadało to około jeden i trzy dziesiąte procent powierzchni tych lasów. Dla jednych mało, dla innych bardzo wiele. Prawie sześćdziesiąt tysięcy hektarów z wymienionej powierzchni znajduje się bowiem na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku, czyli to ponad sześćdziesiąt procent ze wszystkich obszarów objętych moratorium. Wywołało to postępujący obecnie kryzys branży drzewnej, która jest kluczową gałęzią gospodarki regionu. Mniej pracy dla zakładów usług leśnych, brak surowca dla tartaków i przemysłu. Zubożenie ludności, dla której nie ma alternatyw, szczególnie na terenach wiejskich.
Wykonanie umów przez zakłady usług leśnych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na terenie nadleśnictw objętych moratorium zostało zrealizowane na poziomie około osiemdziesięciu dziewięciu procent, a więc jedenaście procent poniżej zakładanego poziomu. Było to skutkiem przede wszystkim wprowadzonego moratorium. W największym stopniu zostały wykonane prace pielęgnacyjne. Poziom wykonania tych prac wyniósł niewiele ponad siedemdziesiąt osiem procent. Zrobiono tak dlatego, że nie skutkują w sposób bezpośredni na kondycji lasu w krótkim okresie. Te niewykonanie umów na terenie szesnastu nadleśnictw objętych moratorium daje kwotę około dwudziestu milionów złotych. Tyle mniej pieniędzy trafiło do zakładów usług leśnych. Kolejne skutki, które możemy zauważyć, to planowany zakres prac przeznaczony dla zakładów usług leśnych w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. O ile w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym łączna kwota planowanych prac wynosiła trzysta trzydzieści milionów na terenie Białostockiej Dyrekcji Lasów Państwowych, o tyle już kwota przeznaczona na rok dwa tysiące dwudziesty piąty to dwieście osiemdziesiąt milionów, czyli pięćdziesiąt milionów mniej.
W zeszłym roku e, ubytek naszych przychodów w związku z, nie, z niezrealizowanymi pracami w terenie naszego nadleśnictwa wynosił około dwóch milionów złotych. W tym roku przetargi, przegraliśmy przetargi na umowy w lasach państwowych i tak naprawdę zostaliśmy bez pracy. W naszym konsorcjum średnio w ciągu roku pracuje około stu osób, tak? Każda z tych osób ma rodzinę, często są, firmy są stricte rodzinne, całe, całe rodziny pracują w, w naszych zakładach. Tak naprawdę no, wszyscy stracili możliwość zarobkowania. Wszystkie nasze firmy od trzydziestu lat pracują na terenie Nadleśnictwa Supraśl. Jako konsorcjum współpracujemy od dwa tysiące jedenastego roku i do tej pory nigdy taka sytuacja nie miała miejsca.
Zakłady zaczynają po prostu się rozpadać. Ludzie zostają zwolnieni powoli, nie mają pracy. Co niektórzy młodzi zostawiają swoje rodziny, wyjeżdżają bardzo daleko w poszukiwaniu pracy, żeby mieć na leasingi, bo nie ukrywam, że każdy z nas praktycznie miał leasingi, miał kredyty, bo rozwijaliśmy się. Było tak, że w pewnym momencie nadleśnictwo po prostu powiedziało, że musimy mieć duży sprzęt, żeby startować w przetargach, a w tej chwili no, pokupywaliśmy sprzęty, pobraliśmy leasingi, pobraliśmy pożyczki, no i na to nikt teraz nie patrzy.
Ten efekt wprowadzenia moratorium widzimy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, dlatego że podaż grubizny pomiędzy rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim a rokiem obecnym to mniej o trzysta jedenaście tysięcy metrów sześciennych, czyli mniej o dwanaście procent surowca. W drewnie specjalistycznym, drewnie sklejkowym ta sytuacja wygląda jeszcze gorzej, dlatego że podaż drewna sklejkowego iglastego jest mniejsza o trzydzieści cztery procent, natomiast podaż drewna sklejkowego liściastego jest mniejsza o trzydzieści sześć procent.
Ograniczenia w pozyskaniu drewna, między innymi w pozyskaniu drewna, bo, bo praca w lesie to nie jest tylko pozyskanie drewna, to jest szereg innych prac, jakby powodują kłopoty w różnych branżach. I tutaj na przykład u nas na miejscu powoli zaczyna być odczuwalny brak surowca w tartakach. Dzwonią do mnie na przykład różni ludzie, szukają drewna do, do, do wędzenia, do, do kominków, bo mają trudności z zakupem opału. Branża drogowa, zaraz będzie typowe budownictwo. Te ceny, jeśli ograniczony będzie surowiec, ceny drewna pójdą do góry i odczujemy to wszystko. Samorządy inwestują też na przykład, tak jak Augustów, w piece na biomasę. No, zima była, była słaba, to może nie było tak odczuwalne, więc, więc zapotrzebowanie na tą biomasę było mniejsze, <laughs> ale nie wiemy, co, co, co na przykład przyszła zima przyniesie i no będziemy mieli wszyscy problem, nie tylko my na przykład jako ci pracownicy z lasu, ale, ale też y, wszyscy w koło.
W poprzednich latach realizowaliśmy umowy na dwanaście milionów złotych. W tym roku firmy, które wygrały przetarg na teren-, na terenie Nadleśnictwa Supraśl, zrealizują je za podobny zakres prac za około osiem milionów złotych. No, przełoży się to przede wszystkim na bezpieczeństwo pracy. Schodzimy o cztery miliony złotych, no to musi się to przełożyć na, na, na jakość tych usług. Tak? Tutaj przede wszystkim naszym zdaniem wejdzie szara strefa w, w życie.
Zakłady przetwórstwa drewna lokalizowane są tam, gdzie jest dostępny surowiec. To nie przypadek, że województwo podlaskie jest miejscem, gdzie Funkcjonuje wiele zakładów drzewnych, gdzie w ostatnim okresie miały miejsce dwie duże inwestycje związane z branżą płyt drewnopochodnych. I naturalnym jest, że każdy zakład stara się pozyskiwać surowiec jak najbliżej miejsca swojej lokalizacji. Jest to po prostu uzasadnione ekonomicznie. Wtedy surowiec jest najtańszy, bo musimy go przywieźć z jak, z jak najbliższej odległości. Niestety, po wprowadzonym moratorium ubytek drewna, głównie drewna liściastego, musimy rekompensować poprzez dostawy surowca z dalszych odległości. W przypadku drewna sklejkowego liściastego jest to głównie drewno pochodzące z Litwy, które musimy wozić na odległość nawet czterystu kilometrów.
Ministerstwo Klimatu i Środowiska zamierza wyłączać z gospodarki leśnej kolejne obszary, co dotknie cały kraj. Na alarm bije polski przemysł drzewny, prognozując horrendalne, liczone w miliardach straty i zwolnienia dziesiątek tysięcy osób. Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ministerstwo Klimatu i Środowiska przeprowadziło konsultacje społeczne w sprawie aktualizacji obszarów objętych moratorium na terenie pięciu regionalnych dyrekcji lasów państwowych. Udział w nich wzięło ponad osiemdziesiąt tysięcy osób. Prawie dziewięćdziesiąt procent wyraziło zdecydowany sprzeciw wobec samego moratorium, domagając się jego cofnięcia. Wyniki konsultacji zignorowano.
Jestem mieszkańcem Augustowa. Od urodzenia tutaj mieszkam. Żyjemy jakby w tym lesie, tym lasem. To, że ten las tak wygląda, to jest dzięki pracy leśników, zakładów usług leśnych. Tej puszczy nic złego się nie dzieje. I to, jak ona wygląda, to właśnie dzięki, dzięki temu, że, że my o tą puszczę dbamy, a, a nie to, że ona jest tak pozostawiona sama sobie, no a cywilizacja się rozwinęła i na tyle, że no musimy jakby też ingerować w ten las, a nie jest to jakby niszczenie tego lasu, tylko to jest zrównoważona gospodarka leśna, to jest właśnie ochrona lasu.
Nigdy nie działamy na szkodę puszczy. Drzewa zainfekowane kornikiem, gdy, w momencie, gdy zostają usunięte, w następnych latach zostają przebudowywane na drzewostany, które są tak naprawdę dopasowane do danego siedliska. Przede wszystkim pracujemy nad tym, żeby zachować ciągłość lasów. Proces odnowienia lasów takich pozostawionych samym sobie jest długotrwały. Będzie odbywał się przez około następnych stu do dwustu lat, tak? My przebudowujemy te drzewostany w ciągu tak naprawdę pięciu do dziesięciu lat. To są już młodniki z Drzewami, które tak naprawdę są stricte przygotowane do warunków glebowych w danym miejscu.
Puszcza Knyszyńska powstała, po prostu sama nie wyrosła. Musieliśmy posadzić i te drzewa, które tutaj są, to wszystko było przez człowieka sadzone. I to, co teraz w tej chwili widzimy, to wszystko dzieło naszych rąk.
Rozmawiałem niedawno z leśnikiem, który twierdził, że przez to, że wprowadzono rezerwat, chroniona roślina jest tym bardziej zagrożona na zniknięcie z tego miejsca, bo nie jest tam prowadzona gospodarka leśna, która ochroniła ją od, od na przykład takiej sytuacji, gdzie jest jej tam mało, drzewa na nią padają, niszczą, zabierają dostęp do światła i wszystko powinno być robione z głową.
Obecnie mamy sytuację, że lesistość rośnie, zasobność rośnie oraz średni wiek drzewostanów również rośnie. W lasach nie dzieje się nic złego, nie ma żadnych wskaźników, które by na to wskazywały. Tutaj za mną jest dąb, który ma wiek około trzystu pięćdziesięciu lat, obwód około sześć metrów i nie jest żadnym pomnikiem przyrody. Nie mamy na niego nałożonego żadnego nakazu ochrony z góry, nie jest formalnie chroniony. Mimo to leśnicy stwierdzili, że sami na własną rękę będą go chronić. Nie potrzebujemy żadnych oficjalnych form ochrony, by wiedzieć, co należy chronić w naszych lasach.
W Stanach Zjednoczonych, w lasach prywatnych, gdzie prowadzona była gospodarka leśna, przyrost drzew rósł, zamieranie drzew utrzymywało się na równym poziomie, natomiast w lasach stanowych, gdzie ograniczono drastycznie pozyskanie drewna, po trzydziestu latach przyrost zmalał o połowę, a natomiast zamieranie lasu wzrosło dwukrotnie.
Liczna grupa przedstawicieli nauki i ekspertów krytykuje szybkie działania resortu, uznając je za niebezpieczny eksperyment na przyrodzie. Nie ma analiz, jak rzeczywiście wpłyną na stan lasów. stu trzydziestu jeden naukowców z uczelni, głównie przyrodniczych, leśnych i rolniczych, podpisało list otwarty Polskiego Towarzystwa Leśnego w obronie zrównoważonej gospodarki. Resortowi zarzucają między innymi narzucanie chaotycznego procesu powiększania obszarów chronionych oraz arbitralną ingerencję w wypracowane przez naukę i praktykę zasady wielofunkcyjnej gospodarki leśnej.
Tutaj obok mnie jest dąb, który pozostał do naturalnego rozkładu, podobnie jak tamten poprzedni dąb gigant. Leśnicy doskonale zdają sobie sprawę z tego, że martwe drewno ma swoją wartość, stanowi miejsce do życia dla grzybów i dla owadów i doskonale wiedzą, które drzewa należy pozostawić do tego naturalnego rozkładu. Nie robią tego w nadmiarze, robią to w umiarkowanych, przemyślanych ilościach. Nakumulowanie się zbyt dużych ilości martwego drewna prowadzi do zwiększonego ryzyka pożarowego. W rezerwatach, gdzie stosujemy ochronę bierną, Pożarów tak naprawdę nie powinniśmy gasić, ponieważ to jest ingerencja w naturę, ale doskonale wiemy, że pożary gasić należy. Niegaszenie byłoby tak samo bezsensowne jak samo moratorium.
Ograniczenie gospodarki leśnej może powodować sytuacje takie, że las będzie narażony na pożary. Na przykład w Puszczy Augustowskiej jest mnóstwo miejscowości, mniejszych, większych, w samej puszczy. W sytuacji, kiedy las miałby wyglądać tak jak za moimi plecami, ten ogień będzie rozprzestrzeniał się bardzo szybko i sytuacja może być podobna na przykład jak teraz w Stanach Zjednoczonych, gdzie te miejscowości będą odcięte od, od, od pomocy i, i mogą po prostu spłonąć.
trzydzieści dwa lata dbaliśmy o ten las. Sadziliśmy, kosiliśmy, czyściliśmy, przecinaliśmy. A teraz ten las ma być rezerwatem, bo jakiś strumyk płynie czy coś, nie będzie pielęgnowany, będzie wysychał, będzie nie dosyć, że będzie, będzie brakowało materiału, to jeszcze ten materiał po prostu będzie padał i zagrażał ludziom.
Moratorium jest nie tylko zbędne, ale jest szkodliwe. Prowadzi do zubożenia bioróżnorodności. W lasach gospodarczych, na które nałożono moratorium, wiemy doskonale, co się wydarzy. Wydarzy się dokładnie to samo, co dzieje się obecnie w rezerwatach ścisłych, gdzie obserwujemy procesy naturalne i to, jak natura radzi sobie w pojedynkę. Widzimy tam zjawisko nawarstwiania się martwego drewna oraz szkodników, które rozprzestrzeniają się dalej do lasów gospodarczych. Ochrona bierna, jaką stosujemy w rezerwatach, nie jest najlepszą formą ochrony, jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne. Aby walczyć ze zmianami klimatycznymi, potrzebujemy jak największej ilości żywych drzew, aby produkowały tlen i pochłaniały dwutlenek węgla. Martwe drzewa, które leżą w rezerwatach i się rozkładają, emitują do atmosfery dwutlenek węgla. Wyemitują dokładnie tyle samo dwutlenku węgla, ile byśmy wyemitowali w procesie spalania. Tyle, że nie otrzymujemy z tego żadnych korzyści. Wycinając jedno chore drzewo, ratujemy cały ekosystem. A drewno jest nam i tak potrzebne. Bez drewna nie poradzimy sobie. To drewno i tak będzie trzeba skądś pozyskać. Jeżeli nie pozyskamy tego u nas lokalnie, to będziemy musieli je importować, czy to z dalszych regionów Polski, czy to z zagranicy, ale to drewno i tak będzie musiało zostać pozyskane.
W takich miejscach rozprzestrzeniają się choroby drzew i to bardzo drastycznie. Jeśli tego w porę nie opanujemy, to będzie zwiększało to powierzchnię, no a nie chcemy, żeby nasz las tak wyglądał.
Mamy już wystarczająco dużo rezerwatów, nie jesteśmy ich przeciwnikami.
Ale tworzenie rezerwatów musi być przede wszystkim uzasadnione. Powinniśmy najpierw ocenić, co chcemy chronić, następnie dlaczego chcemy chronić i w jaki sposób mamy to zrobić, aby ta ochrona była skuteczna. Bez gospodarki leśnej tak naprawdę pozwalamy gatunkom inwazyjnym rozmnażać się i zajmować miejsce do życia naszych rodzimych gatunków, które z czasem mogą po prostu wyginąć. Chcemy aktywnej gospodarki leśnej, która wiemy, że działa, wiemy doskonale, że działa, nie chcemy ideologii, która tę przyrodę będzie tak naprawdę tylko niszczyć.
Moratorium wprowadzono bez żadnych zapowiedzi, konsultacji i kontaktu z lokalną społecznością. Polecenie ministry Hennig-Kloski naruszyło działające plany urządzania lasu, które funkcjonują na podstawie ustawy o lasach. Luk powstałych w branży wywołanych przez moratorium nie da się wypełnić.
Wyznaczanie kolejnych obszarów, które będą wyłączane z gospodarki leśnej, będzie oznaczało zmniejszanie ilości dostępnego surowca na rynku lokalnym, a tym samym pogorszenie sytuacji firm na terenie naszego województwa. Każda firma robi wszystko, żeby przetrwać, żeby jej byt był zapewniony i by kontynuować swoją działalność. W takiej sytuacji będziemy zmuszani do przywozu surowca z dalszych odległości. To oczywiście wiąże się z tym, że ten surowiec będzie kosztował więcej. Będziemy musieli zapłacić za takie same drewno więcej niż wcześniej i więcej niż nasi konkurenci z obszarów, gdzie to drewno jest dostępne. W długiej perspektywie będzie to oznaczało utratę konkurencyjności, a tym samym kłopoty przedsiębiorstw, co może skutkować nawet ich upadłością.
Planów urządzania lasu wynika, jakie, jakie mają być przeprowadzane zabiegi. Upraszczanie naszej pracy do tego, że tylko wycinamy, to jest błędne, bo to nie jest tylko wycinka, to są też trzebieże, to są też czyszczenia wczesne, późne. To jest przede wszystkim sadzenie lasu, bo wedle nas, wedle leśników najważniejsza czynność w lesie to jest właśnie sadzenie, bo, bo to jest powiedzmy jeden, ewentualnie tam dwa momenty w roku, kiedy możemy sadzić, wycinać możemy cały rok, więc my skupiamy się jakby na tym, żeby w odpowiednim momencie te zabiegi przeprowadzać. Sadzimy las po to, żeby później z niego korzystać, tak? No, wszyscy korzystamy z lasu, może nawet niektórzy nie zdają sobie z tego sprawy, bo jak słyszę na przykład, że, że biurko jest z płyty, tak? No to ja pytam, no właśnie, jest z płyty, więc, więc z drewna, tak? A on nie, nie, nie z drewna, ono jest z płyty, więc no, <laughs> jest duża grupa ludzi, która tego nie rozumie, że te wszelkie Nasze prace są po to, żebyśmy korzystali z tego lasu, a nie go niszczyli. Bo to jest, to jest taki skrót myślowy. Wycinka i czekamy ileś lat, ale to nie jest tak, że ten las w przeciągu roku czy kilku lat zniknie nagle, tak? To jest wszystko zaplanowane.
Polski system leśnictwa to jeden z najlepszych systemów zarządzania lasami na świecie. Nie potrzebujemy tutaj żadnej ideologii, która jest oderwana od rzeczywistości. Nasz system działa, ulepszajmy go, ale nie burzmy.